Siemaneczko, z tej strony Polski Ursus, witam was w drugim odcinku Mini Gospodarstwa sezonu drugiego. Tak, drugiego. Dzisiaj będziemy kontynuować to, co zaczęliśmy w odcinku pierwszym, czyli sianokosy na łące, o tam za tym gospodarstwem drugim. No więc zaczynajmy. Mam nadzieję, że dzisiaj zacznę zgrabiać, ale wątpię. Może w 10 minut się wyrobię. Dobra. Kierunkowskaz i jedziemy. Przetrząsacz mam chyba tutaj za gospodarstwem, jak się nie mylę. Tak, jestem tutaj na gospodarce, moja gospodarka i nie wiem, gdzie to jest. Tak, jest tutaj. Okej. Okej, okej. Przyczepimy zaraz. Pyk. Dobra. Fuck. No, poprawię kiedyś. Wiem, że prawo jazdy to chyba z Cheetosów wygrałem, ale nie trzeba mi tego mówić. Ja wiem, że nie za bardzo jeżdżę. Okej, już jesteśmy. Teraz trzeba rozłożyć. A poza tym podpowiedzi wyłączę, bo... Rozłożyć, nie odczepić. No, tam... Jakbym mógł to nazwać, moje gazowniki piszczą, bo nie chcę używać tego zwrotu na P. Opuścić i jedziemy. Okej. Dobra, prawie 2 minuty już zacząłem. Może zdążę zgrabiać. A może nie, nie wiem. No, co do następnego odcinka, to nie wiem, co zrobimy, a na tej mapie są dodatkowe uprawy, tak? Jak lucerna, żyto i owies, tak? I mój bizon nie kosi ich. I sprawdzałem moje 3 bizony, które mam i nie koszą. Nie wiem, może ktoś z was ma linka na jakiegoś bizona, który by kosił żyto, owies, albo jakąś kosiarkę, która kosiłaby lucernę, to niech w komentarzu no da linka, no. Bo no mówię, moje 3 bizony, mam ich 3, ten taki pomarańczowo-czerwony i taki ten z procesem odpalania, jakbym mógł to nazwać tak.
Żaden nie kosi żyta, no żyta, owsu. A co do lucerny, to nie mam żadnej kosiarki oprócz tej z Farming Classics i ona też nie kosi lucerny, więc jak ktoś jest łaskawy i dać mi linka takiego bizona, czy nie wiem, forsznika, taki, żeby na te pola, żeby był, który działa i sam na nim grał, to mógłby mi zalinkować i bym był bardzo wdzięczny. Dobra, już prawie zrobiliśmy dosyć. Już prawie zrobiliśmy, no jeszcze trochę zostało. O, ciekawe, czy w ogóle będę miał sąsiada. Czy ta gospodarka pusta będzie. No i chyba omijaka zrobię. Tak jest! Gratulacje, polski Ursus. Achievement get. Ech, te bolusiowa. Już prawie skończyliśmy przetrząsać trawę. Ale pojadę na ten omijak. Okej. Omijak zgarnięty. Teraz tylko skończyć to i widzę, że zdążymy jeszcze zgrabić. Ja do zgrabienia to ja jestem taki trochę słaby. Zobaczycie sami na własne oczy, jak zgrabiam. Tak średnio mi to idzie. I pewnie coś zepsuję.
No, a zaraz zobaczycie. Dobra. Wyłączamy. Składamy. Składaj. O, dobra. No i jedziemy odpiąć i podczepimy zgrabiarkę, która jest na gospodarce. Ok, postawimy jak zwykle w krzakach. Jak to można nazwać krzaki, jak to jest jedno schłe drzewko i maki. Dobra. Czemu ja mam... Wyłącz ten kierunkowskaz. Prosiaki. Bekon. Okej, podczepimy. Podczepimy to, zgrabiarkę. I zaraz zobaczymy, jak pięknie zgrabiam. Jak tu jest jakiś taki ekspert, proszę się nie denerwować, bo ja w swoim życiu zgrabiałem, no przynajmniej zgrabiarkami takimi dwoma albo pająkiem, więc tak wygląda moja sytuacja. Dobra. No i jedziemy. Już za grubo zrobiłem. Ciekawe, czy mi weźmie prasa. Ja w ogóle prasę mam. Mam. Na gospodarce stoi. Dobra, pamiętam. Fuck. Kamień. Jezu, tak to. O, biegi chodzą. Nice. Okej, nie jest nawet tak źle, jak myślałem. Fuck. A może jednak. O, jest klakson.
Dobra, zaraz będziemy kończyć. Tutaj jeszcze przejadę tam i skończymy na dzisiaj. Ta 30 po tym sezonie to pewnie pójdzie na złom. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Tak nią jeżdżę. Kierowca na medal. No i znowu w kamień to lewe koło to chyba do wymiany będzie. Co jest? Co jest? Krzak się sapie, no. Do 30. No, mam nadzieję, że nie pójdzie na złom, bo czymś muszę jeździć. No i dobra, akurat 10 minut. Okej. Się zatrzymamy, podniesiemy, wyłączymy. Ja wysiądę. Więc dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć.